Cześć, witam bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu, a dzisiaj będzie kilka słów mojej zachęty, żebyście się nie poświęcali. Zapraszam. To jest oczywiście trochę prowokacyjne, ale przypomniałam sobie pewną rozmowę sprzed lat z moją znajomą, która zadała mi pytanie, czy wiem, jaka jest różnica między poświęceniem się a zaangażowaniem. Ja miałam w głowie oczywiście wiele elaboratów i jakichś filozoficznych odpowiedzi i chciałam znaleźć tę jedną właściwą, ale byłam szczera i powiedziałam, nie wiem. I wtedy ta znajoma opowiedziała mi, no może nie historię, ale taki przykład dosyć obrazowy, który miał mi pokazać, jaka jest ta różnica i ja teraz ten przykład przytoczę też Wam. Mianowicie powiedziała, że mam sobie wyobrazić jajecznicę z boczkiem. I powiedziała tak: Agata, kura się zaangażowała, a świnia się poświęciła. I to jest taki mocny przykład, który nam pokazuje tę delikatną różnicę między jednym a drugim, bo do zaangażowania jesteśmy wszyscy zaproszeni, do jakiejś aktywności, do włączania się w działanie i włączania też innych w nasze działania. Ale czy aby na pewno wszyscy mamy się poświęcać? Czy aby na pewno każdy z nas ma zostać poświęcony? Dlatego, że ta świnia sama z siebie nie zdecydowała, że się poświęci dla tej jajecznicy. I kiedy zajrzymy do słownika, to przy wyrażeniu poświęcać się znajdziemy taką definicję, że to jest jakiś taki bardzo bohaterski czyn, rezygnacja z czegoś, gotowość do ofiary. Więc mogłoby się wydawać, że właściwie jest to bardzo pożądana i pozytywna cecha czy postawa. Tymczasem może wcale tak nie jest. I ja dzisiaj zachęcam siebie i Was, żebyśmy przemyśleli różne sytuacje w naszym życiu. I jak to z nami jest? Czy my się poświęcamy, to znaczy tracimy życie, ale nie w tym sensie teologicznym, metafizycznym czy transcendentnym. Nie, tracimy to życie, czyli się trochę bez sensu oddzieramy jakoś ze swojego czasu, z sił, z energii, ze swoich uczuć, bo uważamy, że tak trzeba, bo ktoś nam każe i mylimy to z bardzo dobrą postawą, z postawą zaangażowania. I chciałam też Wam powiedzieć, że jest pewna różnica między tym poświęcaniem się w tej definicji, którą dzisiaj Wam próbuję pokazać, a bezinteresownym darem z siebie.
I do bezinteresownego daru z siebie Pan Bóg nas zaprasza, ale wcale nie jestem pewna, czy zaprasza nas do takiego poświęcania się. I kiedy my chcemy dać siebie w darze, tylko człowiek jest w stanie to zrobić, żaden inny byt na ziemi nie jest w stanie tego zrobić. Człowiek jest w stanie oddać siebie, wejść w taką relację, wejść w taką interakcję. To to jest wtedy inna postawa niż poświęcanie się na zasadzie tej świni z jajecznicy. I do takiej refleksji dzisiaj Was zapraszam, zachęcam. Chciejmy się angażować, chciejmy się włączać i chciejmy być darem, ale uważajmy na to, czy przypadkiem nie tracimy czegoś zupełnie bez sensu i niepotrzebnie. Widzimy się, mam nadzieję, za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!